Fragmenty, które teraz przeczytam, będą pochodziły z krótkiego, a dla mnie osobiście zupełnie epifanicznego opowiadania Wiktora Pielewina pod tytułem Żółta strzała. W tym opowiadaniu bohaterowie rodzą się i umierają w pociągu, nie znając nic oprócz jazdy pociągiem. Andrzej był śpiący i nie bardzo rozumiał, co czyta. Słowa tłoczyły się jedno na drugim i tworzyły przed oczami skomplikowane geometryczne konstrukcje. Zamknął książkę. Andriucha, odezwał się Piotr Sergiejewicz. Czego się bzdyczysz? Walnij sobie lufę. Naprawdę nie mogę, powiedział Andrzej. Dziękuję. Jak chcesz. Andrzej przewrócił się na wznak i przez jakiś czas wpatrywał się w świecącą mętnym żółtym światłem lampę na suficie. Piotrze Sergiejewiczu, zagadnął wreszcie. Zastanawiał się pan kiedyś, dokąd my jedziemy? A co? Zapytał Piotr Sergiejewicz z pełnymi ustami. Masz jakieś nieprzyjemności, tak? Olej to, wielkie mi rzeczy. Jedną rzuciłeś, znajdziesz inną. Idź do miejscówek, tam się raz, dwa rozerwiesz. Wiesz, ile tam jest tych lasek? Cały wagon, byleś miał kasę. Niech pan jednak powie. Dokąd? A ty sam nie wiesz? Co, trudno panu powiedzieć? Ależ nie, nie trudno. No to niech pan powie, dokąd my pana zdaniem jedziemy. Dokąd, dokąd? Chcesz to jeszcze raz usłyszeć? Wiadomo dokąd. Czego ty sobie, Andriucha, nabijasz głowę taką chujowizną?